Taki obóz polsko-niemiecki bilardowy jest nastawiony przede wszystkim na to, aby oderwać dzieci od tych wszystkich urządzeń elektronicznych, pokazać im coś nowego i jak na razie po tym tygodniu mogę śmiało powiedzieć, że udało nam się to w 100%.
To ile treningów potrzeba, żeby już coś załapać?
Niektórzy łapią po godzinie, po dwóch, oczywiście niektórzy troszkę dłużej, ale najważniejsze jest to, że wszyscy tutaj się razem zaaklimatyzowali, włączyli się do wszelkiego rodzaju rozgrywek takich turniejowych. Stworzyliśmy tutaj pary takie, że zawodnicy grali, którzy troszeczkę lepiej potrafią grać, z takimi byli, którzy dopiero zaczynają, więc pomagali sobie i tutaj aktywowaliśmy u nich właśnie taką współpracę drużynową.
Ja się cieszę, bo 8 lat temu, kiedy zaczęliśmy z Urzędem Miasta projekt transgranicznych polsko-niemieckich szkoleń, każdy mówi: bilard nie. Dzisiaj mamy blisko ponad 40 osób i pewnie 40 kolejne by było, tylko no ogranicza nas tutaj bardzo mocno miejsce.
Uczysz, podpowiadasz też, czy po prostu rywalizujesz?
Ja nie ukrywam, tutaj głównym trenerem jest Marek Zubrzycki, aktualny trener polskiej reprezentacji snookera. Ja jestem bardziej takim, można powiedzieć, żeby coś podpowiedzieć, sparring partner i tutaj nie będę zabierał całego kunsztu Markowi.
Spróbowałaś gry w bilard i jak ci się rywalizuje?
Dobrze, nie dostałam się do półfinału, ale fajnie się gra.
A co jest takiego fajnego w tym bilardzie i co też jest trudnego w bilardzie?
Trudne jest trafianie.
A łatwe?
Chyba nic.
Projekt jest adresowany do młodzieży z Polski i młodzieży z Niemiec. Odbywa się on w ramach naszej współpracy polsko-niemieckiej. Jest to już kolejny projekt, on odbywa się już cyklicznie od wielu lat. No, bardzo się cieszę, bo na ten czas tych projektów Zielona Góra to się robi takie miasto młodzieży, dzieci. Fajnie się wszyscy bawią, integrują. My to widzimy codziennie, jak zmienia się ich nastawienie, jak uczą się swoich języków.
Myślę, że trudne jest to, że trzeba bardzo dużej precyzji, żeby trafić kulką w ten dołek.
A udaje się wyciszyć, uspokoić głowę i wcelować tam, gdzie się chce?
Tak.
Jak ci idzie tu sportowo, bo tu jakiś turniej gracie?
Myślę, że dobrze, zajęłam piąte miejsce.
Środki na ten projekt, na polsko-niemiecki projekt Obóz Bilardowy 2022 pozyskaliśmy z Funduszu Małych Projektów w Euroregionie Szprewa-Nysa-Bóbr w ramach Europejskiej Współpracy Terytorialnej.